Cześć, tu Barej jeden dwa trzy cztery pięć. Jak widzicie, y, taką kostkę mam. Przez tą kostkę, jak widać, ym, jest taka kostka. To właśnie jest program Cube Desktop. Taki, no jak widać, co, co to działa, co, co tu można sobie ten, o, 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 i się nie nagrywa już. No. A nie, nagrywa się. A, dobra, dobra, dobra. A, nagrywa się, nagrywa, chyba. Dobra, no to jedziemy dalej. Y, co, co, y, co to daje, no? Co to daje? Y, można, na, jak, jeśli masz na jednym za dużo otwartych aplikacji, to możesz sobie na kilka przenieść pulpitów. O, można wejść. O, mamy. Tu możemy mieć inne ikony, tu możemy mieć inne, tu możemy mieć inne, tu mamy, możemy mieć inne programy. W ogóle jakby, jakby inny Windows. Albo ktoś tam woli. No, y, po, link do pobrania w opisie. Gdzieś o tu na dole, o tu, o tu, tu, gdzieś, gdzieś tutaj. Dobra, to dam link. A, jakby co, to jest wersja trial. Y, I nie można długo tym się posługiwać, ale można pełną wersję kupić albo pirat. Dobra, to ja się żegnam.